Polacy mają opinię narodu lubiącego narzekać. W tym roku jednak mamy przynajmniej kilka powodów, żeby tę opinię przełamać i zastąpić ją opinią narodu, który jest narodem wdzięcznym. Z taką właśnie intencją, z takim zamiarem pojechała do Rzymu kilkutysięczna pielgrzymka narodowa Polaków. Miała to być forma podziękowania za tysiąc pięćdziesiątą rocznicę Chrztu Polski, za Światowe Dni Młodzieży, które mieliśmy okazję przeżywać w Krakowie, za wizytę papieża Franciszka. Dodałbym do tego również Wielką Pokutę, która zgromadziła sto tysięcy ludzi pod Jasną Górą w ostatnim czasie. Joanna Juroszek, która wraz z kilkutysięczną grupą Polaków pojechała do Rzymu, pisze o tym w najnowszym numerze Gościa Niedzielnego. Marcin Jakimowicz zaprosił swoich kolegów redakcyjnych do tego, by każdy z nas napisał, znalazł ulubiony fragment, cytat z ulubionego świętego i napisał do tego krótki komentarz. W ten sposób na Dzień Wszystkich Świętych proponujemy Państwu taki krótki przewodnik po duchowości naszych ulubionych świętych. Ja z kolei zapraszam czytelników na wyprawę za ocean do Stanów Zjednoczonych, gdzie mamy końcowy etap kampanii wyborczej przed wyborami prezydenckimi i piszę o postaci, jednej z najbardziej wpływowych postaci w polityce amerykańskiej. John Podesta, współwłaściciel wraz z bratem Tonym bardzo wpływowej grupy lobbingowej Podesta Group, który zasłynął kiedyś zresztą, pisaliśmy o tym wielokrotnie w Gościu Niedzielnym, dobrymi układami z rosyjskim bankiem i przez to również osiąganiem konkretnych celów w administracji amerykańskiej. Teraz na skutek wycieku e-maili prywatnych okazało się, że ten sam John Podesta jest współodpowiedzialny za stworzenie dwóch organizacji w nazwie katolickich, których celem jest wywołanie buntu wśród amery- amerykańskich katolików przeciwko biskupom, przeciwko nauczaniu Kościoła. Polecam Państwu najnowszy numer Gościa Niedzielnego, Jacek Dziedzina.